Dzisiaj robię szkołę, ale jakby tylko dla moich przyjaciółek i dla mnie. To jestem ja. To jestem ja. To jest Anastazja, moja koleżanka. To jest Irmina, moja koleżanka. To jest Julka, moja koleżanka. A to jest Marcelina, moja koleżanka. No na żywo coś takiego wyglądają, tylko Julka nie ma tych pomalowanych włosów tu. I tu jest nasza fotea, która idzie tu. Ej. Aha, nie da się. Bo to jest tylko nasza szkoła, w której my się uczymy. I dzisiaj wam pokażę mm, dalszą budowę szkoły. Gdzieś tu, żeby to światło nie zasłaniało. Albo tutaj tam. O, jak widzicie, tak się prezentuje. No i uwaga, teraz każdego szafka. Proszę, tylko ich ustawię tak jak mam szafkę. Hop, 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 hop. Najpierw ja wam pokażę moją szafkę, czyli Teresa. Moja szafka się tak prezentuje. Tu mam po prostu połowę serduszka, świeczkę, tu jeszcze będą ciuchy na W F, no, zobaczycie później. No i kurtka i ciuchy na W F. No i tu w plecaku mam takie coś. No na razie jeszcze piórników ani nic nie mam. Następnie ja, czyli Julka, osoby, które pokazały się, dają na ławeczkę. Następnie ja, czyli Julka. Ja tu mam właśnie drugą połowę, tam tylko serduszko, świeczkę, no i plecak, który na razie nic nie mam. Następnie ja, czyli Irmina. Ja w mo- tutaj mam dwa rysuneczki powieszone, no i plecak, w którym na razie nic nie mam. Następnie ja, czyli Marcelina. Ja mam tutaj kredki, które bardzo lubię, a w plecaku nic nie ma. Siemano, teraz ja, Anna, w plecaku tu nic nie mam, a, a tutaj mam taki liścik, no i karteczkę z czymś napisanym. Idziemy dalej budować. Następnie tu, ja potrzebuję no to bardziej odwzorować, tak jak my naszą szkołę mamy. No to okej, no. Tutaj... Sama nie wiem, co może być. Bo my nie mamy stołówki ani nic. Wiem, tu będzie miejsce, gdzie są e, taki korytarz. I my na korytarzu mamy automat jeden, ale ja zrobię dwa. E, taki. I mamy um, tutaj takie stoliczki niżej, ale bez tego się obejdzie. Jakieś kwiatki, roślinki dajemy tu. Okej, i następnie no będzie, wiem, że takiego nie ma my u nas w szkole, ale dziewczyna, chodźcie zobaczyć. Najpierw zaczniemy od tej ławki. Naprawdę pięknie. I ja z tego automatu będę wszystko kupować. Chcę włożyć miętosy do coli, ale jeszcze nie kupujemy. No nie. Wow, ja też bym chciała z tego coś kupić. Chipsy są te, te nasze ulubione. Jupi!
Są świetne rzeczy, dziewczyny. Następnie wy w trójkę. <gasps> Lody w automacie! Lody w automacie! Yy, banany w automacie! W tym też są. Aha, nie wiedziałam. Dobra, dziewczyny, siadajcie. Następnie tu będzie... Miała być tu sala W F-owa. Robimy salę W F-ową. To będzie tak. W ogóle tu musi być dużo miejsca wolności, wolnego. O, tu będzie miejsce na takie różne sportowe rzeczy. Czyli na przykład piłki. Udajmy, że to jest zwyczajna piłka. Te tu. I taka piłka do koszykówki, no i coś takiego. I te dwie rzeczy, żeby na ziemi nie leżały, to je wsadzimy tu. O, tak będzie otwarte. Udajmy, że tej szafki na dole nie ma. <laughs> Okej, następnie tak to może zostać. Jeszcze damy tylko jakieś światło. Najlepiej damy takie, co mamy w szkole. Dokładnie jak najbardziej podobne się da, próbuję zrobić. I światła o, też zrobimy podobne. Tu jest jedno, będzie. Tu jedno. Tu jedno. I tu jedno. Przebieralnię mamy oczywiście też tutaj, bo tutaj jakby nie... O, do, tu będzie przebieralnia dziewczyny, tu są przebieralnia, tu jest. Okej, a zrobicie tam jakieś ławki lub coś? Jasne. Robimy ławki. Yy, tak, żeby miało czym się jakoś przebierać. Taka, tu będzie stać ławka. I jeszcze będzie można się na tym przebierać. Okej, tam jest miejsce do przebierania. Teraz tym razem ty wypuśćcie pierwsze na salę W F albo wezmę was wszystkich. No, pusta jest. No przecież pusta sala W F. Tu jest do koszykówki miejsce. Tu jest pusto. A tu są rzeczy do piłki. Dobra, my sobie tu poczekamy, aż zbuduję szkolny pokój. Tu będzie ich sala do uczenia się jakby. Ej, tak mi o wiele szybciej to idzie budowanie niż zwykle robię w filmikach. Teraz, które lepsze? Do nauczycielki. To czy to? Yy, żadne. Wybiorę... Albo mam lepszy pomysł. Patrzcie. No, mi się mega świetny pomysł. Do tego mi się przyda to, to, to. I teraz patrzcie. Tu będzie Pani. Tu będzie laptop, ale on będzie wyłączony. O, nie, nie ten. Dobra, nie mam zwykłego komputera. Dobra, wezmę ten. Tu będzie komputer. O, i jeszcze mi się przyda tylko jeszcze krzesło. Albo żeby było lepsze niż takie zwykłe. To damy takie. I teraz pani i może być na komputerze. Jak się odwróci. No w sumie to by też mogło być zwyczajnie laptop, ale to ma być, żeby pani mogła tam stać, ale wątpię, że będzie mogła stać. Dobra, ten tablet będzie gdzieś tutaj, żeby te rzeczy też jakieś pani tu poukładać, czy na przykład jakieś tu, o, tu będą papiery. O. Yy, długopisy, o, długopisy do zakreślania. Udajmy, że to będą długopisy. O. Ho, długopisy i jeszcze jakiś na przykład taki i taki. Udajmy, że to są znalezione długopisy, pani. Dobra. Jest git i do tego tu z tyłu jeszcze... Nie wiem, czy będę dobrze słychać w ogóle. <laughs> Tu z tyłu będzie taka tablica jakby. Albo lepiej będzie ta tablica tu. Żeby też dzieci mogły dochodzić do nią. O, i oczywiście jak już później będziemy starsi, będziemy mieć dzieci, to może też tu zrobię, znaczy na żywo oczywiście, nie? I w toce, chociaż nie wiem, czy nadal będę wtedy jeszcze grać w Toca Boca i czy nie usunę tego domku <laughs> przypadkiem. Ale teraz będę starać się nie usuwać tego domku. Okej, tu będzie jedna ławka. I najgorsze teraz tak, nas jest pięć, czyli nie parzyście, kompletnie nie parzyście. Więc nie mam dlatego pojęcia, jak to mogę zrobić, ale mm, pomyślę jeszcze. Może wymyślę jakiś pomysł, jak to by można było zrobić. I chyba nawet mam, ale on trochę sensu nie ma. To jest to są takie same, dobra, to jest lepsze. Yy, będzie ten stół po prostu na jedną osobę. I on będzie po środku. Dobra, zrobimy jeszcze jeden stół. Tutaj, nie ten. Ten, tu. Po prostu jedna osoba będzie siedzieć sama.
Tu za cztery, no i tu będzie ktoś sam. Jeszcze na razie nie wiem kto. No więc dobra, przejdźmy dalej. Tu będą jakieś tam pani powieszone rzeczy. Mm. Będzie dywan, o. No i to w sumie tyle. Dziewczyny, zobaczcie swoją salę. Wow, a kto jest siedzi sam? Właśnie, trzeba to ustalić. Ja mogę, wiecie co? Nie, ty na pewno nie możesz. No to ja usiądę sobie sama. Nie, ty siedzisz ze mną. To ja usiądę sama. Okej, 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 okej. Aha, czyli to tak jest. Aha, tylko te krzesła. To tu trzeba, o, bardziej od siebie oddalić. Okej. Tutaj chyba też. I efekt końcowy to jest, no, nawet git. Czyli tu jest ich sala do... Dobra, odtąd. Sala do przebierania jest tutaj. Tu jest sala z jej rzeczami w ogóle. Tu jest sala z automatami. Tu jest sala W F-owa, a tu jest ich normalna sala do ćwiczenia. Do zobaczenia, to by było na tyle z tego odcinka. Nara!